Hej, hej, hej. Cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia. Dzisiaj przychodzę do Was z paczuszką od Meri i Mario, którą wygrałam u nich na live'ie. Jak już większość z Was wie, Meri i Mario prowadzą live'y w soboty. W których za wsparcie kanału można wygrać paczuszkę niespodziankę. <laughs> Mi się udało. Także wszystkich Was bardzo serdecznie zapraszam do nich na kanał. I co? Ja już rozpakowałam z papieru. Będę Wam pokazywać, co dostałam. Mam taki głos, jaki mam po prostu, ale zaraz Wam powiem dlaczego. <laughs> Także link do Mariusza i Marzenki macie w opisie tego filmu, a ja zabieram się za rozpakowanie paczki. Tutaj zobaczcie, tutaj mamy zdrapeczki. Kolejną rzeczą są takie miętowe cukierki w czekoladzie. Tutaj. O, jakie fajne! <laughs> Skarpety. Jak ja uwielbiam takie grubaśne skarpety. Jeszcze błyszczące. No świetne, zobaczcie. Ale się cieszę. <laughs> Tutaj mamy maseczkę do twarzy. Tego nigdy za wiele, naprawdę. Kolejną rzeczą kamyczki. Kamyczki, o! Z babcią to jedliśmy kiedyś, kiedyś, kiedyś. Lubiliśmy, no. Kolejną rzeczą mamy maltanki. Uwielbiam te maltanki. Uwielbiam. Teraz w Biedronce byłam, kupiłam 5 paczek, nawet nie wiem kiedy wyszły. Tutaj mamy te podgrzewacze, czy jak to tam, świeczuszki, takie małe świeczuszki. O, <laughs> kolejne skarpety. Co to jest? Co to jest? O, kotek. Ale fajne. No śliczne, super. Bardzo dziękuję. Kolejną rzeczą jest, o, lubię marcepan. Baton w czekoladzie marcepanowy. Tutaj mamy tego der. To jest chodliwy towar u nas na Lotosie. Naprawdę, uwierzcie mi. Tutaj mamy Pawełka kokosowego. Oj. Tutaj mamy, to jest chyba kawa, coffee, no to kawa. Taką kawę. Kolejna rzecz to jest czekolada gorzka o smaku pana kota. Pan kot. Może być. <laughs> Tutaj mamy lajony, też kokosowe. 5 sztuk. Dużo, dużo. Tutaj jest terapia śluzem ślimaka. Regenerujący krem, maska do rąk. O, sucha skóra. Jakaś tam. <laughs> Spietrzchnięta. To jest takie dziwne słowo. Jak na, wiecie, 4:30 rano to dziwne słowo. I podrażniona. Krem się przyda, bo teraz jak będzie właśnie tak zimno, zimno, zimno i u nas ta różnica temperatur jest w pracy ogromna. Jak się wchodzi, to te rączki to są masakryczne. Tu mamy te brownie. O, i wywali się pudełko. I mamy jeszcze taki żel pod prysznic wegański. I już nie wiem, co tu więcej mam wyczytać. <laughs> No ale u nas kremowy żel pod prysznic o zapachu kwiatów maku. O, także mówię, no u mnie żeli to idzie bardzo, bardzo, bardzo dużo, bo ja po prostu uwielbiam żele, więc tego naprawdę idzie od groma u mnie. Muszę to sobie teraz zapakować. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Jest mi bardzo, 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 bardzo miło. <laughs> O, pochowam sobie. A takie rzeczy właśnie jak skarpetki to też u mnie nigdy dość, bo powiem Wam, że moja pralka to zżera skarpety. Wkładam parami, a wyciągam brakujące, wiecie. Każdy się ze mnie śmieje, że głupoty gadam, aczkolwiek no po co miałabym oszukiwać w takich kwestiach. <clears throat> I teraz wezmę się za te zdrapeczki. I zobaczymy. Jezu, jak to fajnie wygląda. Wiecie co, ja zaczęłam nagrywać początek, jak jeszcze, bo paczka była w tym opakowana. Na szczęście zdjęcie zrobiłam. O. I wyskoczyło mi po prostu komunikat, że brak pamięci. Musiałam przystopować, pousuwać stare filmiki, których miałam oczywiście troszeczkę, i nagrać od nowa. O. I mamy tutaj zdrapeczki. Mamy ekstra linię i 2 razy duży lotek. Także super, ja się bardzo, bardzo, bardzo cieszę. Idę to odstawić, poczekajcie.
No i jestem. Powiem Wam, dlaczego tak nagrywam, taki mam głos i tak nagrywam wcześniej. Tu mamy numerek 19, 40 i 32. Bo ja teraz mam maraton w pracy. I po prostu nie mam kiedy tego nagrać, a filmiki wrzucać trzeba. <laughs> Także specjalnie ustawiłam sobie budzik na czwartą, ale zanim się dźwignęłam, to było troszeczkę po czwartej, żeby nagrać tą paczuszkę, żeby to wstawić, bo ja po prostu wracam z pracy i ja idę spać. Nie mam siły nic robić już. Mamy dwunasteczkę. I 48. Dobra. 2. Mamy ósemkę, mamy jedenastkę. Tu mamy oboka. No i tutaj też mamy dwunastkę. Osiemnastki nie, 22 nie, 34 też nie, 36 mamy i 43 nie mamy. Jedenasteczkę mamy, 21, 25, 37 i 48 mamy, 12 jest, 28 nie i też nie. Czwórki brak, ósemka jest, dziesiątki nie, siedemnastki nie i 36 jest. Także tutaj mamy pustaka, ale to nic nie szkodzi. Ja się bardzo, bardzo, bardzo cieszę, że mogłam wygrać i nawet, naprawdę nawet nie liczyłam na to, że to ja wygram. <laughs> I też ci, którzy oglądali, to wiedzą, że zaskoczenie to było nawet dla Meri Mario, bo jakoś Marzenka tak spojrzała, że myślała, że to jedyny chłopak, który brał udział. Ja się z tego tak śmiałam, że Mateusz.
I jakoś tak, no, ja się nigdy nie nastawiam, wiecie. O, mamy wygraną. Nie, nie mamy wygraną. 21 jest. 39 jest i 45 jest. O, wygraną mamy. Super, ale się cieszę, naprawdę. <laughs> Szósteczka, dziesiątka, 27 jest, 34, 49, 17, 21 jest. Dobra. 15. No, był u nas pasożyt oczywiście, chyba czekał, aż naprawdę ja będę ciągnęła ten maraton, żeby dobić. 27 mamy, 39 mamy. No i trafił się na mojej zmianie skubaniec. Te przepytywanki, to wszystko. I no, poradziłam sobie dobrze, no nie będę tutaj mówić, że źle, bo wiedziałam, z czego będzie mnie pytał, ale to jest taka głupota. Przyjeżdżać, znęcać się nad ludźmi, że szok. 11, 27 jest. 46, 40. No to mamy QQQ, bo piątak wrócił. O, super. Ja to się bardzo cieszę. <laughs> I co wam miałam powiedzieć? Czekajcie, muszę kontrolować godzinę. Dobra, jeszcze mam kupę czasu. No i powiem wam, że to też jest takie głupie, bo ciągle się słucha na temat tych kart. Kiedyś musieliśmy robić te karty, będąc normalnie na kasie staliśmy, musieliśmy tych ludzi namawiać, żeby wypełniali, podpisywali nam wszystko na miejscu. No i moim zdaniem to było łatwiejsze. Pomijając fakt, że no wtedy ja robiłam te karty, bo mi było tak łatwiej. Teraz jest takie ciśnienie, wiecie, żeby te karty robić, tylko że teraz dajemy taki paragon i ludzie, którzy mają własną firmę, muszą zeskanować sobie ten kod taki jakiś QR, czy jak się nazywa, w domu i muszą to zrobić w domu. Tam się wpisuje właśnie imię, nazwisko kasjera. No i słuchajcie, komu bym nie wydała, no to każdy ma to gdzieś. A ja się muszę nasłuchać. <clears throat> I tak jak koleżanka się zaśmiała wczoraj, I tu też, no bo to jest śmieszne. Nieważne, że kiedyś robiłaś 50 kart. <laughs> Teraz w tym miesiącu nie masz ani jednej, w tamtym miesiącu nie masz ani jednej. Jesteś beznadziejnym pracownikiem, tyle w temacie. No naprawdę idzie się wkurzyć, tak? Przecież ja tym ludziom, no nie zmuszę tych ludzi, żeby oni po prostu zrobili tą kartę tu i teraz, bo babeczka bardzo chciała zrobić tą kartę. I słuchajcie, tam to się robi przez internet i wszystkim się udaje, a tej babeczce dali taki jakby hasło, żeby tam się zalogować, które nie chciało przechodzić jakieś tam kratki, gwiazdki, literki z cyferkami wymieszane. Aż po kartkę żeśmy latały. I ona to robiła przy mnie, że w razie czego mam jej pomóc. I nie byłam w stanie jej pomóc, bo no po prostu nie dało się tego hasła wstawić. Więc no to moja wina. I jak ja powiedziałam, że była taka sytuacja, no to że głupoty gadam. Wiecie, przecież nikt mi nie uwierzy, no nie? Szkoda gadać. Więc już się nawet nie chcę denerwować. Poszłam na poważną rozmowę z nim i mówię, że no ten wyjazd w góry teraz mam, ale on nie wie, czy się da. Ja mówię, że ja tylko informuję, kiedy wyjeżdżam. Zostawiam kartkę, kiedy wyjeżdżam i w tych dniach po prostu mnie nie będzie w pracy. I jeżeli mu się uda dać mi wolne, no to super. Jeżeli nie, to na ostatnią chwilę będzie czegoś szukał. Bo taka jest prawda. Słuchajcie, ja powiedziałam już dziewczynom, zapowiedziałam, że ja mam wyjazd w góry, mam opłacony pobyt i po prostu nawet nie ma takiej opcji, że ja będę przychodziła do pracy, zamiast jechać, odpoczywać i że nie. Wiecie, on robi mi łaskę, że mnie puści. Przecież jak on mnie nie puści, no to później zostanie... No kto mu przyjdzie? Kto mu przyjdzie do pracy? Tak o, nagle, no nie? Bo ja nie przyjdę po prostu i on z samego rana będzie musiał się zwlec i sam przyjechać, stanąć. Przecież nikt nie będzie odbierał o godzinie 6 rano telefonu, żeby przyjść do pracy. Także też nie rozumiem tej logiki. <clears throat> Ale jadę. <laughs> Już teraz się nie dam tak potraktować. O, jeszcze tu balony pominęłam.
A koniecznie muszę jechać nad morze, bo po prostu w lato, bo ja lubię jeździć nad morze i chcę jechać nad morze i pojadę nad morze. Właśnie w okolicach Meri i Mario, oczywiście. <laughs> Uwielbiam was, naprawdę was uwielbiam. Jesteście tak sympatycznymi ludźmi. Niektórzy z was może nie wiedzą, ale z Meri i Mario też sobie dziamdziałam na kamerce. I Marzenka tak się ukrywa, nie pokazuje. To naprawdę jest bardzo ładna kobieta, naprawdę. Czego? O, sakwę drapie zamiast dzwona. <laughs> Dobra, dzwon. I nie wiem, dlaczego się nie chce pokazać, ale w sumie ja też się nie lubię pokazywać. Więc może tak po prostu. Różni są ludzie. Tutaj. I różne komentarze a propos właśnie ludzi piszą i to jest... Po prostu to wykreślić, bo naprawdę jeszcze zaraz się pomylę albo co. Różne, jak to powiedzieć, formy hejtu. O, tak napiszą, tak napiszą i to jest aż czasami smutne, jak coś się tam czyta. A ja trochę tych komentarzy złych na swój temat już poczytałam, więc po prostu teraz od razu blokuję, bo po co? Mam się smucić, jak nie wiem. Mam tylu wspaniałych widzów, a przyjdzie taka jakaś jedna wywłoka, napisze coś i co? Słoneczko było? Było. Tu mam kwiatuszka. I tu, i tu, i tu. Kolejne mamy lody. I tu, i tu. Kości. <clears throat> Popcorn. Jest tutaj. Wiatraczek. Powiem Wam jeszcze, że dostałam pieniążki na wsparcie kanału od Ewelinki, ale to po prostu te pieniążki przeznaczę na zdrapmasy.
No bo wsparcie kanału to zdrapeczki. <laughs> Także kochana, tak oficjalnie na kanale Ci teraz dziękuję, bo już tak normalnie dziękowałam. <laughs> Bardzo Ci, kochana, dziękuję i na Zdrapmasach zrobię odcinki. No z tego będę miała jakieś 3, 4 odcinki, 3 zrobię. No tak, ze 3 odcinki zrobię. <clears throat> Także jesteś naprawdę wspaniała. I bardzo, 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 bardzo Ci dziękuję. I tutaj tym sposobem, a nie, bo sakwy nie było. O nie, chciałam się ucieszyć, że mam linię. O nie. <laughs> A piłki też nie było. No nie. No. Ja zawsze tak mam, że jak coś zobaczę prawie linię albo linię, to potem już zapominam, co mówiłam. A, dziękowałam Ewelince. Ewelinka jest też wspaniała. Ja to sobie lubię z nią pogadać. Już wam nawet mówiłam, że jej synek to mówi: mama, co? Kocham cię. <laughs> To jest takie rozczulające. Uwielbiam, uwielbiam. Także będą odcineczki. Powiem wam, że czekam na te zdrapmasy jak nie wiem co. Też się nie mogę doczekać. Ale listopad zleci szybko, bo już zobaczcie. Już jest dzisiaj 9 czy 10? 9 jest dzisiaj. No, także szybko zleciało. Czapka i czapka. No i linie mam puste, ale to nic. Ja się bardzo cieszę, że mogłam wygrać, że dostałam paczuszkę. Mam super skarpety. Lubię skarpety. Naprawdę lubię skarpety. I tutaj mam jeszcze piątkę na pomnożenie, bo duży lotek się spisał z numerem 40. Także wszystkich Was odsyłam na kanał Meri Mario. Kto jeszcze nie subskrybuje, to serdecznie, serdecznie zachęcam, bo to są naprawdę wspaniali ludzie, przesympatyczni, nawet jak na ich odcinkach nie ma żadnych wygranych zdrapek, czyli jest duży, duży minus, to u nich zawsze jest ta pozytywna energia, zawsze jest śmiech, wesoło, także to jest na mega wielki plus i naprawdę, naprawdę Was zachęcam, żebyście do nich zajrzeli. A Wam dziękuję za to, że obejrzeliście, przyszliście, że jesteście ze mną i do następnego odcinka. Miłego dzionka Wam życzę, buziaczki, pa pa!